Wieczorne światła miasta odbijały się w szybach apteki, gdy Anna wyszła na zewnątrz, ściskając w dłoni niezrealizowaną receptę. Papier zadrżał w jej palcach, ale nie od wiatru. Drżała cała ze wstydu i bezsilności. Wewnątrz farmaceutka spojrzała na nią obojętnie, gdy szeptem zapytała, czy może kupić tylko połowę lekarstw. Albo wszystko, albo nic. Padła sucha odpowiedź. Anna nie miała wszystkiego. W portmonetce leżało kilka drobnych, ledwie starczyłoby na chleb. Opuściła więc aptekę z pustymi rękami. Za rogiem usiadła na zimnej ławce. Światła latarni rozmywały się w jej łzach, które bezwiednie spływały po policzkach. Skuliła się w płaszczu, przyciskając receptę do serca, jakby sam papier miał moc uleczyć synka. W myślach widziała Michała, dziesięcioletniego, bladego chłopca leżącego w łóżku z wysoką gorączką. Jeszcze rano obiecała mu, że wróci z lekami. Mamo, będzie lepiej, prawda? Zapytał, a ona skinęła głową, choć wiedziała, że w portfelu zostało tylko kilka złotych. Teraz poczucie winy dusiło ją mocniej niż zimny wiatr. Nie mogła wrócić z pustymi rękami. Nie mogła spojrzeć w oczy syna i przyznać, że nie miała pieniędzy, by pomóc własnemu dziecku. Ludzie mijali ją obojętnie. Jedna kobieta zerknęła, ale szybko odwróciła wzrok. Dwóch młodych chłopaków przeszło obok, śmiejąc się z czegoś głośno. Nawet nie zauważyli zapłakanej kobiety. Dla świata była niewidzialna, tylko kolejną samotną matką, która nie daje sobie rady. Anna zakryła twarz dłońmi. Zaczęła cicho szlochać. Boże, pomóż mi! Wyszeptała, choć od dawna miała wrażenie, że nikt jej nie słyszy. W tej chwili poczuła, jak ktoś zatrzymuje się obok. Usłyszała męski głos, spokojny, głęboki. Przepraszam. Czy coś się stało? Uniosła głowę. Przed nią stał mężczyzna, wysoki, w eleganckim płaszczu, z twarzą o surowych rysach, ale spojrzeniu pełnym uwagi. Nie wyglądał na kogoś, kto zwykle rozmawia z obcymi na ulicy. Anna szybko otarła łzy i pokręciła głową. Nic. Proszę pana, to nic takiego, ale on nie odszedł. To nie wygląda na nic, powiedział łagodnie. Płacze pani na ławce w zimny wieczór, trzymając w ręku receptę. To znaczy, że coś jest bardzo nie tak. Słowa te uderzyły w Annę jak piorun. Czuła, że jeszcze chwila, a wyzna całą prawdę obcemu człowiekowi, którego nawet nie znała.
Anna spuściła wzrok, wciąż ściskając receptę w dłoni. Wstyd paraliżował jej język. Czuła, że jeśli otworzy usta, rozpadnie się na kawałki. Proszę, zostaw mnie pan. Szepnęła, próbując ukryć drżenie głosu. Mężczyzna jednak nie odszedł. Usiadł obok niej na ławce, zachowując odległość, jakby nie chciał jej przestraszyć. Przez chwilę milczał, a potem powiedział spokojnie. Czasem wystarczy powiedzieć jedno zdanie, żeby ciężar zrobił się lżejszy. Anna uniosła na niego oczy. W jego spojrzeniu nie było ciekawości ani osądu, tylko szczera uważność. To sprawiło, że bariera zaczęła pękać. Mój syn, zaczęła drżącym głosem. Jest chory. Ma gorączkę. Lekarz wypisał receptę. Ale... Urwała, czując, jak w gardle rośnie jej gula. Nie stać mnie na te leki. Mężczyzna skinął głową, nie przerywając. Próbowałam, prosiłam, żeby sprzedała mi chociaż połowę, ale odmówiła. Mówiła coraz szybciej, jakby bała się, że jeśli się zatrzyma, znów wszystko stłumi. Wrócę do domu z pustymi rękami, a on czeka i wierzy, że przyniosę mu lekarstwa. Łzy znów popłynęły po jej twarzy. Zakryła je dłonią zawstydzona. Wiem, że wygląda to żałośnie, ale ja naprawdę nie wiem już, co robić. Mężczyzna westchnął cicho. To nie jest żałosne, powiedział stanowczo. To jest matczyna miłość. Anna spojrzała na niego zaskoczona. Nie pamiętała, kiedy ktoś ostatnio powiedział jej coś, co brzmiało jak zrozumienie. Jak ma na imię pani syn? Zapytał łagodnie. Michał, odpowiedziała cicho. Ma 10 lat. Mężczyzna skinął głową, jakby zapamiętywał to imię. Potem wyciągnął rękę. Proszę mi dać receptę. Anna otworzyła szeroko oczy. Co? Nie, nie mogę. To moja sprawa. Nie będę obarczać pana. To nie jest ciężar, przerwał jej spokojnie. To tylko kilka leków. A dla pani syna to może być różnica między chorobą a zdrowiem. Trzymała receptę tak mocno, że aż zmięła papier. Serce waliło jej jak młot. Przez całe życie nauczyła się, że nie można ufać obcym. A jednak coś w jego głosie, coś w tym spokojnym, stanowczym tonie sprawiło, że powoli, niemal niepewnie, podała mu kartkę. Dziękuję. Wyszeptała, choć wciąż nie wierzyła, że to się dzieje. Mężczyzna wstał. Zaczekaj tu na mnie, powiedział krótko. Zaraz wrócę. I odszedł w stronę apteki, zostawiając Annę na ławce z sercem bijącym szybciej niż kiedykolwiek. Czas ciągnął się nieznośnie, kiedy Anna siedziała na ławce, czekając.
Miała wrażenie, że każdy przechodzień patrzy na nią z podejrzliwością, jakby wiedział, że oddała receptę obcemu człowiekowi. Serce podpowiadało jej, by wstać i pobiec za nim, odzyskać papier i nie ryzykować. Ale coś kazało jej zostać. Wreszcie zobaczyła go wracającego. W dłoni trzymał papierową torbę z logo apteki. Szło mu się pewnie, jakby sprawa była dla niego czymś zupełnie naturalnym. Usiadł obok niej i podał jej pakunek. Wszystko jest tutaj, powiedział krótko. Dawkowanie zapisane na ulotkach. Anna wzięła torbę w drżące ręce. Przez chwilę tylko wpatrywała się w leki, jakby to był cud. Głos uwiązł jej w gardle. Nie wiem, jak mogę panu podziękować. Nie musi pani, odparł spokojnie. Lepiej proszę iść do syna. Czas jest ważniejszy niż słowa. Anna poczuła, że jej oczy znów napełniają się łzami. Ale ja nie mogę wziąć tego tak po prostu. Nie zna mnie pan. To prawda, uśmiechnął się lekko. Ale widzę matkę, która zrobiłaby wszystko dla swojego dziecka. A to mi wystarczy. Szli razem przez miasto. Anna szła szybko, trzymając torbę mocno przy piersi, jak najcenniejszy skarb. Mężczyzna nie mówił wiele, tylko dotrzymywał jej kroku. Dotarli do starej kamienicy, której ściany pamiętały lepsze czasy. Anna otworzyła drzwi i wpuściła go do środka. Klatka schodowa pachniała wilgocią i kurzem. Nie musi pan wchodzić, powiedziała niepewnie. Ale jeśli chce pan zobaczyć Michała, mężczyzna skinął głową. Chciałbym. Weszli do małego mieszkania. W pokoju panował półmrok. W rogu paliła się świeczka. Na łóżku leżał chłopiec, przykryty cienką kołdrą. Był blady. Czoło lśniło mu od potu, ale gdy zobaczył matkę, od razu wyciągnął ręce. Mamo! Zawołał słabym głosem. Przyniosłaś? Anna usiadła przy nim i pocałowała go w czoło. Tak, kochanie, mamy wszystko, czego potrzebujesz. Chłopiec spojrzał niepewnie na stojącego w drzwiach mężczyznę. A to kto? To ktoś, kto nam pomógł, odpowiedziała matka miękkim głosem. Mężczyzna podszedł bliżej. Cześć, Michał, masz dzielną mamę, powiedział spokojnie. Dzięki niej szybko wyzdrowiejesz. Chłopiec uśmiechnął się lekko, a Anna poczuła, że w tym uśmiechu kryje się cała nadzieja, jakiej potrzebowała. Michał połykał pierwsze dawki lekarstw, a Anna siedziała przy jego łóżku, nie spuszczając z niego wzroku. Obok stał mężczyzna, wciąż niemal obcy, a jednak w tym momencie wydawał się najbliższym sojusznikiem, jakiego miała. Chłopiec zasnął spokojniej, a w pokoju zapadła cisza.
Tylko światło świeczki drżało na ścianach, ukazując obdrapane tynki i puste półki. Anna poprawiła synowi kołdrę, a potem odwróciła się do swojego gościa. Nie rozumiem. Dlaczego pan to robi? Spytała szeptem. Przecież jestem nikim, zwykłą matką, która nie daje sobie rady. Mężczyzna spojrzał na nią poważnie. Nikt, kto walczy o dziecko, nie jest nikim, odpowiedział. Wiem coś o tym. Usiadł na starym krześle i spuścił wzrok. Kiedyś też straciłem kogoś, bo zabrakło pomocy. Moja żona zachorowała nagle. Lekarstwa były drogie, a ja wtedy byłem jeszcze nikim. Nie zdążyłem. Głos mu się załamał, ale szybko go opanował. Obiecałem sobie, że jeśli kiedykolwiek spotkam kogoś w podobnej sytuacji, nie przejdę obojętnie. Anna słuchała w ciszy, czując, że po raz pierwszy od dawna ktoś mówi do niej nie z góry, ale z serca. Kim pan właściwie jest? Spytała wreszcie. Paweł, przedstawił się. Prowadzę firmę. Nie chodzi o to, żeby się chwalić. Po prostu mogę zrobić więcej niż kupić leki. Spojrzał na nią uważnie. Chcę, żeby pani wiedziała, że ta pomoc się nie kończy na dzisiejszym dniu. Mogę pomóc znaleźć pani pracę, bezpieczne miejsce, żeby Michał mógł dorastać w lepszych warunkach. Anna zamarła. Dlaczego? Dlaczego właśnie ja? Paweł wzruszył ramionami. Bo dziś spotkałem matkę, która płakała na ławce. A jutro to mogłoby być inne dziecko, inna kobieta. Ale los postawił na mojej drodze was. Łzy znów napłynęły Annie do oczu, ale tym razem były to łzy ulgi. Nie wiem, czy potrafię przyjąć taką pomoc. Niech pani spróbuje, przerwał jej łagodnie. Dla Michała. Patrzyła na śpiącego syna, na jego spokojny oddech i wiedziała, że Paweł ma rację. Wzięła głęboki oddech i skinęła głową. Dobrze, wyszeptała. Spróbuję. Paweł uśmiechnął się lekko i podał jej rękę. To początek. Tamtej nocy w sercu Anny po raz pierwszy od dawna zagościła nadzieja. Wiedziała, że życie wciąż będzie trudne, ale nie będzie już w tej walce sama.